Witajcie na naszym kanale Magiczne Wypieki. Dziś kuchnia francuska. Pokażę Wam, jak zrobić galette. Galette jest to forma ciasta kruchego tarty, tarty rustykalnej. Ja pokażę Wam dzisiaj wersję deserową z rabarbarem. Do zrobienia mojego galetu będę potrzebował trzech produktów ze sklepu z Magicznych Wypieków. Będzie to ekstrakt jęczmienny jasny, masło w proszku oraz Florentinax Crunch. Zaczynajmy. Do przygotowania mojej tarty rustykalnej galette będę potrzebował 140 g mąki pszennej typ 450, szczyptę soli, 3 g proszku do pieczenia, 70 g zmielonych orzechów. Ja użyłem orzechów laskowych, około 20 g zimnej wody, 70 g Florentinaxu Crunch ze sklepu z magiczne-wypieki.pl, 70 g płatków migdałowych, 70 g masła w proszku ze sklepu z magiczne-wypieki.pl, 70 deka rabarbaru, 55 g ekstraktu słodowego jęczmiennego ze sklepu z magiczne-wypieki.pl. W 70 g Florentinaxu wymieszam 70 g płatków migdałowych. Rabarbar umyję i pokroję. Wszystko wymieszam na jednolitą masę. Moje ciasto już dogniotę rękami na jednolitą masę. Ciasto uformuję w prostokąt i rozwałkuję na papierze pergaminowym. Zaraz ułożę na nim rabarbar. Myślę, że tak będzie idealnie, żeby zostawić troszkę brzegów do zawinięcia. Teraz całość posypię miksem Florentinaxu z migdałami. Teraz moje brzegi galetu zawinę do środka. Za pomocą pergaminu będzie mi łatwiej. W ten sposób oto taka rustykalna tarta ląduje do piekarnika. Temperatura 190 stopni. Czas pieczenia to jakieś 30 minut.
Mój galet siedział w piecu równe 30 minut. Musimy chwilkę poczekać, aż przestygnie. Mój galet już przestygł. Aromat jest zniewalający, który unosi się w powietrzu. Ja sobie go jeszcze posypałem cukrem pudrem. Wygląda zacnie, choć bardzo, ale to bardzo rustykalnie. Teraz pokażę Wam, jak wygląda w środku. Rozkroję go. Jest chrupiący, jak słychać. Nawet mocno chrupiące ciasto. W środku wygląda tak. Dużo rabarbaru, ciasto kruche, mocno orzechowe za sprawą mąki mielonych orzechów. Jeśli chodzi o rabarbar, to jestem prawdziwym łasuchem i nie potrafię się mu oprzeć. Dlatego już biorę się za degustację naszego galetu z rabarbarem. Cudowna słodycz, przełamanie nuty kwaśnej i chrupiącego orzecha. Petarda smaku. Jeśli podobał się Wam dzisiejszy filmik, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i do następnego razu. Cześć!